Witajcie. Co zostało przygotowane tym razem? Już zobaczycie. Odnowiona grafika odes rago. Teraz będą to cięcia mieczem. Gratulacje należą się dla Majkula. Grafika też ładnie prezentuje się z nowym wirem ostrzy. Drugą rzeczą są grupy cooldownów. Jak widzicie, póki zaklęcie jest niemożliwe do rzucenia, będą pokazywać mi się cyferki oznaczające, po jakim czasie mogę rzucić kolejny raz zaklęcie. A oznacza aktualne zaklęcie, G oznacza grupę zaklęcia oraz W, którego tutaj nie uświadczymy, oznacza, że wszystkie zaklęcia są jeszcze na cooldownie. Oprócz tego chciałem Wam zaprezentować najnowsze ikonki, których autorem jest również Majkul. Zaciemnione będą widoczne wtedy, kiedy zaklęcie będzie na cooldownie. Jasne wtedy, kiedy cooldown oczywiście zejdzie. Mam nadzieję, że to pomoże nowym graczom orientować się w sytuacji walki. Pozdrawiam i dobranoc.